Od 19 czerwca premierowo w NoveKino Przedwiośnie film Elio w wersji z dubbingiem. Każdy z nas goni za czymś, a co jeśli to coś dogoni ciebie? Bohaterem filmu jest Elio, fan wszystkiego, co związane z kosmitami. Elio poznaje odpowiedź na to, co najważniejsze z pytań, kiedy zostaje przewieziony do międzyplanetarnego raju, w którym mieszkają inteligentne formy życia z różnych galaktyk. Omyłkowo uznany za przywódcę Ziemi, chłopiec musi zawiązać nieoczekiwane sojusze, poradzić sobie z międzygalaktycznym kryzysem, a przy tym nie stracić szansy na spełnienie największego marzenia. Od 20 czerwca również premierowo horror 28 lat później w wersji z napisami. W nowych okolicznościach kwarantanna jest bezwzględnie egzekwowana. Niektórzy znaleźli sposób na przetrwanie wśród zarażonych. Jedna z takich grup ocalałych znajduje się na niewielkiej wyspie połączonej z lądem, dobrze strzeżonym przejściem. Kiedy jeden z członków grupy opuszcza wyspę i wyrusza w podróż do mrocznego serca krainy, odkrywa tajemnice i straszne rzeczy, które się zdarzyły. 28 czerwca o godzinie 18 klub filmowy Żółty Fotel wyświetli film Imago. Koniec lat 80. Wybrzeże. Ela, najmłodsza z dziewięciorga rodzeństwa, dopiero wchodzi w dorosłość, ale już wie, że nie pasuje ani do sztywnych zasad Starego Ładu, ani do rodzącego się nowego świata. Azyl znajduje w trójmiejskiej alternatywie, dopóki rzeczywistość się o nią nie upomni. Dodatkowo 30 czerwca o godzinie 18 w spotkaniach filmowych Gucio Gucio z napisami. Z dala od zgiełku współczesnego świata, w sercu prowincji Salta, pośród malowniczych górskich krajobrazów, żyje niewielka społeczność argentyńskich kowboi. Witajcie w świecie pełnym radości, ciepła, muzyki i wolności. A 15 lipca Portret kobiety zaprezentuje film Że co, że jak w wersji z napisami.